Drogi Skorpionie, mam dla Ciebie karty na tydzień pomiędzy czwartym a ósmym października. W poniedziałek i wtorek możesz być w energii sprawiedliwości. Karta jest w pozycji prostej, widzimy na niej władcę, który, zobaczcie, jak stabilnie siedzi, w jakiej równowadze i trzyma wagę w jednej z rąk. To może oznaczać, że masz jakąś przyjacielską wagę w swoim otoczeniu, ale też, że chcesz być sprawiedliwy, sprawiedliwa wobec innych i tego samego oczekujesz od swojego otoczenia. Czyli budujesz jakąś stabilność w swoim życiu i to dobrze. Jeśli chodzi o energię środy, to drogi Skorpionie, troszkę mamy spadek, bo w siódemce kielichów yy, żalimy się, że trawa po drugiej stronie rzeki jest bardziej zielona niż nasza trawa. A jak powszechnie wiadomo, jak już się przez tę rzekę przepłynie, to tamta trawa jest albo gorszej jakości, no czasami może być lepsza, albo taka sama jak nasza. Więc cieszmy się tym, co mamy, nie narzekajmy, że co by było gdyby, tak? No i karta na czwartek, piątek jest dla Ciebie ostrzeżenie. W siódemce mieczy to jest karta złodzieja. To może być złodziej emocjonalny albo złodziej rzeczy fizycznych, czyli jeśli jesteś w jakimś tłumie, uważaj na na przykład kieszonkowców, a jeśli jesteś w jakiejś relacji, w której macie jakieś problemy, no to uważaj na oszustwo uczuciowe. Na wszystko, co zabiera Ci Twoją energię. Drogi Skorpionie, bardzo udanego tygodnia Ci życzę i nie tylko.